Jak szybko i bezpiecznie usunąć lakier hybrydowy i nie uszkodzić płytki paznokcia? Zobacz, jakie to proste. Zacznij od spiłowania warstwy topu. Nasącz Remover Wrap z acetonem lub removerem. A następnie dokładnie zawiń paznokieć folią, tak aby wacik przylegał do paznokcia. To bardzo ważne. Po kilku minutach możesz zdjąć folię. Hybryda powinna być całkowicie rozpuszczona. Rozpuszczoną hybrydę ściągnij przy użyciu drewnianego patyczka lub puszera. Pamiętaj, aby nigdy nie nakładać acetonu na niespiłowany top. Hybryda nie będzie prawidłowo rozpuszczona, a ściągnięcie hybrydy będzie bardzo trudne. To najczęstszy popełniany błąd, podczas którego może dojść do uszkodzenia płytki. Ostatni krok to zmatowienie paznokci bloczkiem polerskim i wyrównanie powierzchni płytki. Paznokcie są gotowe na nowy manicure. Z nami masz wsparcie przez cały czas.